Poruszony komentarzem osoby, która kupiła sobie Thermala, Mavica 3 Thermal i jest ciężko zaskoczona, że ten dron nie nadaje się do zdjęć, a jego kamera nawet nie ma rawów, zdobyłem takiego na testy po to, żeby sprawdzić, do czego to się może nadać. Bo to, że używają go służby do ratowania życia, do poszukiwania osób zaginionych, do weryfikowania, czy pożar na pewno został ugaszony, no to jest jasne. Ale co jeszcze można sprawdzić dronem z kamerą termiczną? O tym w tym filmie. No i w górę. Pierwsze pytanie, które przyszło mi na myśl, to, bo słyszałem plotki, czy da się dronem z termowizją odnaleźć zagubionego drona? Przecież VTX rozgrzewa się do Bóg wie jakiej temperatury. 80-90 stopni przy cyfrowych VTX-ach nikogo nie dziwi. Poczekaj, włączę kamerę.
Trochę tak nieoczywisty.
Tak, ale to jest nie do odnalezienia w takich warunkach.
Tu pomiarowo.
My tutaj mieliśmy ostre słońce, cała trawa, cała łąka świeciła, odbijała promieniowanie. Niewykonalne byłoby odnalezienie takiego drona, rozbitego drona FPV w tych warunkach na takiej łące. Przenieśliśmy się kawałek dalej, wylądowawszy tą maszyną w sposób kontrolowany, ale na zacienionym wale i tu już sytuacja jest całkowicie inna.
Bo tak widać, że są motorki, widać, że się grzeje SC, FC.
Jedna świecąca kropka na ekranie, definitywnie dało się to odnaleźć, ale lądowanie tutaj w trawie nie w dzień. Może w nocy, ale nie w dzień. Dron pięciocalowy, który był latany w okolicach 2 minut w temperaturze 0 stopni Celsjusza, wylądował w cieniu i było go widać na termowizji z odległości 100 metrów. Ta kropka świeciła jeden czerwony punkcik, bo taką paletę barw sobie wybraliśmy. Ta kropeczka świeciła ze 100 metrów. Ja wiem, tam był jeden piksel, ale był tak wyraźny, że od razu udało się tego drona odnaleźć. Zbliżenie, identyfikacja, tak, to jest dron i tutaj zarówno kamerą wizyjną i kamerą podczerwoną, bez dwóch zdań, do odnalezienia. No ale skoro już mamy drona w powietrzu i wylądowanego drona FPV, sprawdźmy. Mam 3 baterie, jedna z nich jest użyta.
Która? No więc tak z Karolem zrobiliśmy najdroższego lipocheckera chyba na świecie. Znaczy no nie, no można było wziąć jeszcze droższego drona z kamerą termowizyjną i sprawdzić co jeszcze droższym dronem. 5 na 5 prób w ciemno, wszystkie perfekto.
Na głowie?
Na głowie. Bez problemu można było odróżnić, która z baterii jest najcieplejsza z tych trzech baterii. Dwie przechowywane w plecaku, okolice 18-20 stopni, jedna po dwuminutowym locie. Bo to, że w nocy w parku widać ludzi, to chyba nie powinno nikogo dziwić, nie? Właśnie po to został ten dron zaprojektowany, do poszukiwania ludzi. I tutaj w centrum Krakowa sufit mamy 100 metrów. Jestem koło Tauron Areny. Mam tutaj lodowisko, na którym właśnie bawią się moje dzieci. I tu oczywiście jest to abstrakcyjnie idealny warunek na to, żeby <laughs> takich ludzi nawet policzyć na lodowisku. Ale spójrzcie w park. Idzie pan albo pani. Idzie pan i pies. Albo pani. A co ten pies robi? <laughs> Nie wiem, choć się domyślam. I tu przyszło na myśl drugie pytanie. Skoro widzę psa, który jest ciepły, czy jeżeli coś z tego psa wyjdzie i to coś też jest ciepłe, czy też jestem w stanie to zobaczyć? I gdyby ktoś miał wątpliwości, tak z 60 metrów byłem w stanie namierzyć miejsce, w którym pies postawił dwójeczkę. I jeżeli teraz sobie zadajesz pytanie, czy właśnie oglądasz film o dronie za 25 tysięcy, w którym gość patrzy na kupę psa? Tak, właśnie to robisz. Ale taką sygnaturę cieplną też zostawiłem po sobie na ławce. Wstaję i odchodzę i co widać? Ciepłą plamę na ławce, którą pozostawiłem.
Tego się nie da dobrze powiedzieć, to zawsze będzie źle brzmiało. Oczywiście drony z taką kamerą wykorzystuje się również do tego, żeby weryfikować, czy z jakiegoś budynku ucieka ciepło. I tu jest ciekawy przypadek, ponieważ mamy tutaj budki z jedzeniem i albo te dwie są bardzo źle zaizolowane, albo te dwie są jedyne czynne w tym momencie. Jest godzina 6 rano, więc szansa, że to ten drugi warunek. Bo jeśli nie, to trzeba im powiedzieć, ej, wy to zaizolujcie trochę, bo wam ciepełko spierdziela. Co tym filmem chciałem powiedzieć? Jaką wartość dla was, moich widzów, ma to, że poruszam temat dronów Enterprise na tym kanale? Ja myślę, że warto jest wiedzieć, że kamery termowizyjne to cholernie drogi sprzęt i dobra kamera termowizyjna kosztuje tyle, co samochód. Wielu z Was mogłoby sobie zadać pytanie, dlaczego po prostu DJI nie zrobi takiej kamery, która będzie nagrywała w 4K i wszystko jasne, na papierku się zgadza, wszystko będzie super, dzieci będą uśmiechnięte, ich uśmiech będzie widać nawet na termowizji, a jakby napisali 4K, to na pewno by się super sprzedawało. I zgadzam się, pewnie by się super to sprzedawało, tylko jest jakiś powód, czemu największa kamera termowizyjna, jaką udało mi się znaleźć w internecie i która ma podaną cenę, to jest istotna rzecz, ma rozdzielczość 1024 na 1280 i kosztuje 40 tysięcy dolarów. Czy to dużo, czy to mało, to trzeba sobie odpowiedzieć, porównując na przykład do ceny nowej Tesli Model 3, najbardziej wypasionej, bo to jest ta sama półka. Jeśli więc mając drona z kamerą 640 na 512, mówię o rozdzielczości termowizji w tym dronie, czyli 0,3 megapiksela, i z taką kamerą jestem w stanie sprawdzić, czy pani posprzątała kupę po swoim psie z 60 metrów, jestem w stanie zweryfikować i zidentyfikować ławkę, na której przed chwilą ktoś siedział. Bez problemu patrząc na parking pełen samochodów stwierdzam, który tu dopiero przyjechał, a który stoi tutaj od rana. Myślę, że można bezpiecznie stwierdzić, że rozdzielczość tej kamery, mimo że dla laika wygląda naprawdę nieimponująco, jest wystarczająca do zastosowań, do których została zaprojektowana. I ja wiem, że jest zima, liści niewiele, ale jeśli w takich warunkach jestem w stanie z 200 metrów w lesie zidentyfikować osobę i czworonoga, którego ta osoba prowadzi na smyczy, no to prawdopodobnie da się bez problemu odróżnić myśliwego od dzika. Tak tylko zauważam. A do osób, które kupiły sobie Mavica 3 Thermal i są ciężko zdziwione, że ten dron się nie nadaje do robienia pięknych zdjęć, no cóż mogę powiedzieć, moja pralka też się nie nadaje. Ani lodówka, ani mikrofalówka, ale nie do tego zostały stworzone. A do pięknych zdjęć i będzie pan zadowolony. I to nie jest absolutnie zabawka, którą kupuje się spontanicznie czy bez przemyślenia takiej decyzji. Ale jeśli jesteś na kupnie sprzętu z termowizją, daj znać na maila. Być może jestem w stanie pomóc. Sayonara! Spadam do Japonii.